Siema, siema, witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj chyba najgorsza robota według mnie. Widzicie za mną, robimy to we czwórkę. Nazywa się to Einlegen. Bijemy puszki i dociągamy rurki. Później to wszystko zalewają betonem. No i później w suficie widzimy te wszystkie puszki, przyciągamy tam właśnie w tych rurkach kable. Taka budowa. Według mnie najgorsza robota elektryka na budowie, jeśli chodzi o mieszkaniówki, bo wszystko praktycznie na zbrojeniu i na kolanach. Trzeba je opaskami właśnie przyciągnąć do zbrojenia, żeby przy zalewaniu nie powyskakiwały. Na przykład tego, mimo że tu są zaciski, to i tak jak wibrują beton, może to wyskoczyć, dlatego musimy naciągać opaskami. Tak to wygląda. No i co, akurat dzisiaj fajna pogoda. Robimy to od może czterdziestu minut, bo byliśmy wcześniej na mieszkaniach, ciągnęliśmy dalej tam te draty. No, dobrze, że pogoda sprzyja, bo ostatnio robiliśmy do budynku obok, to deszcz padał. Niemiło wtedy się robi. Także przerzucę kamerę naprzód i trochę wam pokażę więcej. Nowe buty sobie sprawiłem niedawno, dzisiaj trzeci dzień. Także można chodzić. Tamte rozwaliłem chyba właśnie na zbrojeniu. A tutaj robiliśmy tydzień temu. Już wszystko zalane, także, także widzicie. Trzeba dobrze opaskami zaciągnąć, bo później jak wibrują beton, to wszystko wyskakuje i jest problem potem przetkać druty i kable. Także co piętro tak się robi. Tu akurat gdzie ja stoję, to jest ostatnie piętro. Przyjdzie tylko beton i później papa na to. I tak to będzie wyglądać jak tamten budynek.
A teraz jedziemy na przerwę. Tam mamy nasz kontener. Przerwa godzinę. No i później wracamy tutaj. Do pokonania sporo schodów. Także nogi bolą. Zobaczcie. A po przerwie z powrotem do góry. Także nachodzimy się.